Hanka! Hanka!
Człowieku, nie widzisz, że przez telefon rozmawiam?
Hanka!
Co?
Wydoiłaś krowy?
Tak!
Bez serc, bez ducha, to szkieletów ludy. Młodości, dodaj mi skrzydła, niech nad martwym zlecę światem, w rajską dziedzinę łudy.
Kochanie! Głośniej czytaj i z uczuciem niech wszyscy usłyszą, jaką jesteśmy kulturalną rodziną. No już!
Kędy zapał tworzy cudy, nowości potrząsa kwiatem i obleka w nadziei złote malowidła.
Cześć, Piotrek!
Cześć, Aniu.
Idziemy nad rzekę?
Mama mi nie pozwoli.
Czemu?
Przecież wiesz, nie mogę się z tobą bawić.
Nic nie słyszę!
Niechaj kogo wiek zamroczy, chyląc ku ziemi poradlone czoło. Takie widzi świata koło.
Wiesz co? To okropne!
To Mickiewicz.
Nie o tym mówię! To okropne! Jesteśmy sąsiadami, a nie możemy nawet ze sobą rozmawiać.
Myślisz, że można to jakoś zmienić?
Wątpię.
Piotr, obiad na stole!
Już idę, mamo!
Anka! Gdzie ty jesteś? Zupa stygnie! Idę!
To na razie, Aniu.
Pa, Piotrek.
Zakochana para!
Panie Henryku! Panie Henryku! Tego już za wiele! Pańskie kury znowu znalazły się na naszym podwórku.
Też mi tragedia.
Proszę pana, podeptały połowę naszych kwiatów.
To zasadzicie nowe. Na biednych przecież nie trafiło.
Pan jest bezczelny. Ja to zgłoszę na policję.
<laughs> Niech mnie pan nie straszy. I ja się przecież policji nie boję. Szwagier jest komendantem. Zapomniał pan?
To się tak nie skończy. Zemścimy się. Zobaczy pan.
Już się nie mogę doczekać, kierowniku. Już się nie mogę doczekać.
Heniek! Heniek!
Co się tak drzesz?
Patrz, co zrobili! Tak naśmiecić?
Co to jest?
A bo ja wiem, chyba jakieś wiersze. Czy coś.
Patrz, jakiś Mickiewicz. A tu Słowacki. Miłosz. O, a to chyba jakaś kobieta. Szymborska.
Nie znam. Może to ich znajomi.
Pewnie tak. Gdy cię nie widzę, nie wzdycham, nie płaczę, nie tracę zmysłów. Kiedy cię zobaczę, jednakże gdy cię długo nie oglądam, czegoś mi braknie, kogoś widzieć żądam i tęskniąc sobie zadaję pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie?
Co to jest?
Jakiś Mickiewicz.
Czekaj, czekaj, czekaj. W Niepołomicach mieszkał taki Mickiewicz. Ale teraz to chyba w więzieniu siedzi.
O Boże! Kryminalistę na nas nasłali!
Nic się nie bój, damy sobie radę temu Mickiewiczowi. Oddychaj.
Ale wiesz co, Heniuś? Nawet to ładne jest. I tęskniąc sobie zadaję pytanie, czy to jest miłość, czy to jest kochanie? O, przypomniała mi się nasza pierwsza randka. Jak mnie poprosiłeś do tańca.
Gdy cię nie widzę, nie wzdycham, nie płaczę, nie tracę zmysłu, kiedy cię zobaczę. Jednakże gdy cię długo nie oglądam, czegoś mi braknie, kogoś widzieć żądam i tęskniąc sobie zadaję pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie.
Co mam z tym zrobić?
Pozbieraj i do pieca. A później puść kury do ich ogródka. Niech sobie trochę podeptają.
Jasne, Heniu. Oni nam wierszami, a my im kurami.
A, i jeszcze jedno. Puść tą muzykę, co ich tak drażni, okej?
Jasne, Heniu. Zemsta będzie słodka.
Halo! Czy może pani to wyłączyć? Halo! Czy może pani to wyłączyć? Halo! Czy może pani to wyłączyć?
A bo co? U siebie jestem.
Nie tym tonem, proszę.
O, inteligentka się znalazła. Niech się pani zajmie swoimi sprawami, a nie wtrąca się w życie innych.
Dobra. Zero kultury osobistej.
Ja zaraz pani pokażę kulturę! Heniek! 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 Bo szanowna pani znowu się mnie czepia.
A czego pani chce od mojej żony?
I tak pan nie zrozumie. Przepraszam, ale nie mogę dłużej z państwem konwersować. Jadę dziś na koncert do Filharmonii. Do widzenia.
Heniek, a co to znaczy konwersować? Może to jakieś obraźliwe słowo, co?
A skąd ja mogę to wiedzieć, Haniu? Ale to na pewno nic nie znaczy dobrego. Aha, i włącz tą muzykę. Będziemy słuchać, czego będziemy chcieli.
Pomocy! Pomocy!
Ania! Ania!
Cześć, Piotrek!
Zagramy?
Jasne!
Piotrze! Mama prosiła, żebyś nie biegał z piłką po podwórku. Możesz się spocić i rozchorować się.
Ale babciu!
Bez dyskusji. Proszę się przebrać. Zabieram cię do muzeum.
Co?
Anka! Z kim ty się zadajesz? W tej chwili do domu!
Ale... Babciu!
Ani słowa! Jeszcze się zarazisz od nich tą inteligencją.
No panie sołtysie, okolica piękna.
Bardzo piękny, very good.
A nie mówiłem, idealne miejsce na centrum handlowe.
Wszystko bardzo okej.
Okej.
Tylko jakoś te dwa domy psują ten krajobraz.
Oh yes, the house knows good. Brzydkie.
Nie można by coś z tym zrobić?
Pewnie, że można, ale to będzie kosztowało.
Pieniądze nie grają roli.
No problem, u mnie dużo money, dużo dollars.
A wiedzą panowie, że to miejsce jest historyczne? W 1620 roku miała tu miejsce słynna bitwa.
Bitwa, mówi pan? Już niedługo będzie miała miejsce tu nowa bitwa. I mam nadzieję, że ją wygram.
We are the champions, my zwyciężyć!
Pewnie, że zwyciężymy.
A jaka jest wielkość tego terenu?
Jeszcze nie mierzyłem. Wie pan, nie chcę wzbudzać podejrzeń. Jeszcze dadzą znać do gazet i tak dalej. Dziś w nocy wszystko pomierzę.
W nocy? Dobra, pomożemy panu. Spotkajmy się tutaj na przykład o 24, żeby udało się tylko stąd tych ludzi wykurzyć.
Oh yes, te ludzie out! To być nasza ziemia, okej?
Spokojna głowa. Już ja się tym zajmę. Ale to będzie kosztowało.
Chodźmy w takim razie do banku.
No to go!
Ania! Ania! Co się tak drzesz?
Nie jest dobrze.
O co ci chodzi?
Przed chwilą byli tu jacyś ludzie. Jeden to chyba nawet z Ameryki.
No i co z tego?
Słyszałem ich rozmowę przez okno. Będą tu budować centrum handlowe. Słyszałem ich rozmowę przez okno. Tak powiedział sołtys.
Serio? No nie! Musimy coś zrobić!
Powiedzmy więc rodzicom.
Rodzicom! Przecież wiesz, jak oni się nie lubią.
You wanna be Americano, Americano, Americano. In Paris or Napoli. You wanna be Americano, Americano, Americano. In Japan or Italy. I'd like to spend my cash. I'd like to be first class. I'd like to be on top. And they're never gonna stop. I started washing dishes. Now I'm flipping blue chips. I only eat delicious. Always kissing two lips. The true VIP. Tell me what your You wanna sue me? I'ma sue you twice. You can be a movie star in a Cadillac. Who shot the rocket to the moon and back? When you get from the bottom to the top, where you shop non-stop. You wanna be Americano.
No, są panowie nareszcie.
Zaspaliśmy.
Wielkie sorki.
Możemy zaczynać.
A czy oni na pewno śpią?
Pewnie, że śpią.
To zaczynajmy.
Oh my gosh, czuję się jak James Bond w akcji.
Co wy tu robicie?
Chcecie zbezcześcić to historyczne miejsce! Spotka was kara! Co to? Duchy? Oh my gosh!
Jesteśmy duchami przodków waszych, którzy zamieszkiwali to miejsce przez wieki i będziemy bronić tej ziemi!
Już niedługo życie zmieni się wam w koszmar! Pożałujecie! Wasze dni są policzone, niewdzięcznicy!
Drżyj!
Pójdzie!
Drżyjcie! Nadchodzą straszne czasy!
Zniszczymy to centrum handlowe! Uciekajcie stąd!
Sorki! Wielkie sorki! My nie wiedzieć, wybaczcie, please!
To była piękna akcja. Dzięki.
No i chyba w końcu, od wielu lat, wreszcie się nie kłócimy.
Chyba nadszedł czas, żebyśmy się pogodzili.
Wszystko co dobre się dobrze kończy.